Jeśli projekt Twojego albumu jest już gotowy, wystarczy złożyć zamówienie i przesłać nam gotowe strony. W tym kroku dokładnie to omówimy. Po zaakceptowaniu regulaminu program automatycznie przekieruje Ciebie do panelu klienta. Jeśli posiadasz konto, wpisz swój login. W przeciwnym wypadku utwórz nowe konto. Zostaniesz przekierowany do strony z formularzem. Wypełnij wszystkie wymagane pola. Program automatycznie wyśle na Twój adres mailowy potwierdzenie o rejestracji. W późniejszym etapie zamawiania możesz dokonać zmiany danych. Wybierz ilość sztuk albumu i kliknij ikonkę Odśwież. Na tym etapie przedstawiona zostanie Tobie forma okładki. Zdecyduj, czy album ma posiadać folię matową czy błyszczącą. Z dodatkowych opcji proponujemy powlekanie papieru lakierem błyszczącym, dzięki któremu wydruki są jeszcze bardziej nasycone i wyraziste. Jeżeli zdecydowałeś się na album kolekcjonerski, tutaj możesz dokonać wyboru koloru płótna, a następnie kliknij Kontynuuj. W kolejnym etapie możesz zmienić adres wysyłki oraz wybrać jedną z możliwych metod dostarczenia albumu. Kliknij Kontynuuj. W następnym kroku dokonasz zapłaty. Wybierz jedną z metod. Jeśli bierzesz udział w oferowanych przez nas promocjach i posiadasz kod promocyjny uprawniający do otrzymania bonifikaty, wpisz go w miejscu tekstowym po prawej stronie. Kliknij przycisk Ustaw, następnie kliknij Potwierdź zamówienie. Zostanie wyświetlona informacja o potwierdzeniu zamówienia. Automatycznie też otrzymasz maila. W kolejnym etapie zostaniesz przekierowany do programu, aby drogą internetową przesłać nam swój album. Program daje również możliwość zapisania gotowego albumu, aby później przesłać go do nas na płycie C D. Prawda, że proste? Życzymy miłej zabawy z zfoto kropka p l.